No, a? A? A?
Co się stało?
Nie patrzcie w to zwierciadło! Jest złe! Złe!
Daj spokój. Czego tu się bać?
Chyba pokazuje najgłębiej skrywane lęki.
Czyli to jest zwierciadło lęków?
Pff, a ja tam niczego się nie boję.
<laughs> Zwierciadło lęków nie kłamie.
W tę stronę.
Jesteś pewna, że chcesz to zrobić?
To motyl przyjaźni! Znowu! O co tu chodzi?
Jakbyś traciła przyjaciela. Którego?
Możliwe, że...
Hmm? Ukryjmy się!
Były tutaj przed chwileczką. Powiedziałbym nawet, że wciąż tu są. O!
To jakiś koszmar!
O! <laughs> Najwyraźniej odkryłaś swoje prawdziwe ja, generale Gargono. <laughs>
Mia, odbierz mu kryształ. Mo, my zajmiemy się resztą.